Dzień dobry, chciałem przedstawić grupę rekonstrukcyjną.
Oj, to nie będzie dobre, ale to nie będzie nic, czego się pan spodziewa, więc nie ma sensu.
Tak. Skąd się wziął ten pomysł?
No właśnie. To nie, pan oczekuje, że to będzie coś ciekawego, a to prozaiczne.
Nie.
Byliśmy w kawalerii ochotniczej i po prostu w którymś momencie, po iluś tam latach, doszliśmy do wniosku, że czegoś nam brakuje, a to bardzo mało, bo znaliśmy tylko dwie grupy w Polsce wtedy, a w kawalerii byliśmy od 2000 roku.
Tak.
Jeszcze wtedy nie było grup rekonstrukcyjnych, tylko była kawaleria w Polsce w kilku miejscach. I po prostu zainteresowało nas to, wciągnęło. Mało osób się na tym zna, jest mało materiałów.
Mhm.
Nie jest tak łatwo nawet mundury uszyć prawidłowo, a mundurów była cała masa, bo ludzie kojarzą tylko z granatowym, ale były zielone, szare, były całe oddziały policji umundurowane w khaki.
No właśnie, chciałam zapytać o mundury.
My też mamy takie mundury, tylko że to zawsze ludzie kojarzą z wojskiem, ale była to policja. W Białymstoku była kompania taka, też właśnie w zielonym, cała na zielono. To się nazywało Kompania Rezerwy. Ale to generalnie nas wciągnęło, bo to, a poza tym ja jestem emerytowanym policjantem, tylko że jakoś tak się złożyło, że całe życie nie w mundurze pracowałem. I teraz jakby odbijam i zawsze, bo tam to było ciekawsze, ale jako praca moim zdaniem, natomiast tutaj no, wciągnęło nas to.
Odbijam.
Spotykamy ciekawych ludzi.
Jest no, dużo sami
No, z pewnością.
I tak ta
szukamy
Czyli
rekonstrukcja przez...
materiałów.
dwie grupy tylko w Polsce takie są.
Nie, nie, nie.
Nie, to ja mówię, to już,
Wtedy.
A, wtedy, okej.
my już 15 lat tym się zajmujemy, co najmniej. Więc wtedy były, my znaliśmy tylko dwie grupy.
Teraz trochę więcej jest.
Teraz jest więcej. W samym Radomiu w sumie są dwie. W Żyrardowie to tam właśnie na Mazowszu to w ogóle nie ma.
Ale tu na tej ścianie północno-wschodniej jesteśmy jedyni.
Jedyni.
W takich mundurach do Koszalina nie ma. Jakby stąd do Koszalina.
Jak dużo was jest w tej jednej grupie?
To znaczy czasami zdarza się, że potrafimy 6 osób zorganizować. O tak, ale generalnie nas jest dwoje.
Rozumiem.
Nie, no twoje...
I mundury...
To znaczy dwoje stanowimy trzon, o tak,
Nie, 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 nie.
Tak.
natomiast
Zawsze my jesteśmy. Natomiast koledzy się zmieniają, bo jest kolega, mieszka jeden w Warszawie, policjant. Drugi w Ostrowi Mazowieckiej, policjant. Ten trzeci, o którym tutaj była mowa, to jest to emerytowany policjant z Białegostoku, ale teraz jest w Niemczech i to tak nam trudno
Tak, tak.
Połapać się.
Nie, no połapać się na imprezę.
Czasami mamy zaprzyjaźnionych innych rekonstruktorów z innych formacji i oni z nami też się czasami...
No i oni też chętnie z nami.
Bo teraz w Polsce to jest bardzo moda na to właśnie, te wszystkie takie grupy rekonstrukcyjne.
Masę tego, ale to nie tylko w Polsce, to jest ale to jest na całym świecie, to nie jest tylko
I to jest świetne, bo młodzież lepiej poznaje po prostu historię, dokładnie.
To znaczy, wie
Polska.
I myślę, że stamtąd to przyszło do nas najprawdopodobniej, nie?
pani, też jest...
Nie wiem, skąd to przyszło, ale na przykład pamiętam, że byliśmy w Ogrodniczkach, tam taki Misja Wschód przez wiele lat, takie spotkanie rekonstruktorów.
Mhm.
Drugie co do wielkości w Polsce, bo tam Kutno i okolice to było największe, gdzie najwięcej przyjeżdżało, ale tutaj też potrafiło tych rekonstruktorów jednorazowo być na przykład 500 w jakimś tam terenie. To jest
I to były grupy międzynarodowe również.
międzynarodowe i tak jest, na przykład siedzimy przy ognisku, w piątek, w czwartek, piątek się zjeżdżają, ale sobota, niedziela to już ludzie przychodzą oglądać, tam tysiące, po 25 tysięcy tak ludzi przychodzi oglądać, nie? To i tak siedzimy przy ognisku, wieczór, już to ciemno i tak pamiętam, że są chłopcy z kawalerii. Nieśmiało ktoś idzie, a to idą Rosjanie z Moskwy, którzy są w mundurach Waffen-SS.
Dobra.
Za chwilę podchodzą do ogniska i też takim trochę po polsku, trochę właśnie, a to Białorusini, Miński okolice, ale w mundurach Ludowego Wojska Polskiego. Jeszcze taka i wszyscy się dobrze, tam nikt nikomu nic nie, mówię, to wiele, wiele lat temu, teraz to by już tak się nie udało.
Mieszanka.
Ale to ciekawe, albo jakiś Japończyk, my sami, my jesteśmy,
A finansowanie? Sami, jednak.
Tak, tak jak ryby i hodowla psa i kota.
Mm.
ten mundur uszycie, bo materiał nasz uszycie, ale sam 1000 zł kosztował.
No właśnie.
Buty 1400. Na zamówienie miałem szeroką łydkę. Jak ktoś mi teraz powie, że to takie... Ja tak, moglibyśmy samochód kupić pewnie z tego, co mamy.
Mhm.
Może nie najlepszy, ale na pewno spokojnie. Bo mamy cały strych mundurów, broni, replik.
Tak, no bo jak nowe osoby przychodzą, to już dysponujecie, żeby ich ubrać i tak dalej.
No ale nie, ja mam 3 mundury policyjne, w tym 2 zielone.
A, okej.
Właśnie. Mam też...
Znaczy kiedyś z nami występowali też synowie i to po nich zostały mundury.
Tak, ale oni już teraz, panowie, rodziny i już i rozjechali się
Pasja kosztowna.
Tak jak każda pasja.
też, nie?
Tak jak każda,
Słoiki.
Tak jak każda pasja.
dokładnie. Tak jest.
To jest fajne. Tutaj, ponieważ się wybudowaliśmy obok Choroszczy,
Tak?
więc tutaj się udzielamy na wszystkie.
O proszę.
To taki mamy patriotyzm lokalny.
Nie jeździmy do Białegostoku. Jest na przykład tutaj są mecze Retroligi.
Mhm.
Tutaj ten Jacek był, żona tu jego w czerwonym, pani dyrektor. Retroliga, czyli grają w strojach z międzywojnia, buty, specjalne buty, to w ogóle inne korki, ale fachowe.
Tak.
Piłka jest taka, że to ciężko grać taką piłką. I według zasad takich międzywojennych, nie?
Mhm.
No i mówię, i to jest też fajne, jak oni mają mecze, teraz 31 sierpnia, To my jako policja przychodzimy i się bierzemy jakiegoś zabezpieczać.
Dobre.
No, ale w Polsce gdzieś tam te właśnie kluby, bo to jest tak, że ta Retroliga to są kluby, które były w okresie międzywojennym, ale których nie ma teraz w Polsce. Czyli nie ma czegoś takiego, bo jest na przykład Legia Warszawa, to już nie będzie takiego klubu. Ale jak jakiś tam Czarni Lwów, czy coś tam.
Choroszko.
Strzelec Białystok.
Retro, co Jacek
Tak, tak.
Jacek Dąbrowski, to o tym mówimy.
Dąbrowski odtwarza, dokładnie. Tak, tak, tak.
I też zdarza się, że właśnie te kluby, to były kluby wojskowe.
Mhm.
No i tam, gdzie zawsze ktoś z wojska jest, albo z kawalerii, z tego, ale generalnie jeśli chodzi o policję, to tylko my w Choroszczy jesteśmy, jak na cały kraj. I staramy się być na tych meczach, nie?
I bądźcie, bo nam posterunek podobno zlikwidowali, że tam do Złap
No. No
Nie, jest w tej
dojeżdżają.
ale jeździ policja.
chwili.
No niby jest, ale ktoś tam teraz pisał, że kiedy trzeba, to ich nigdy nie ma.
Jest w tej chwili. Tak, jest też w Białymstoku.
No ale jeździ, bo jak my jakieś zakupy, coś, to ciągle widać jakiś patrol.
Ale to w Białymstoku.
Tak, tak, tak. Ale to Białostocki.
No ale
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Także super.
Proszę się przedstawić.
Cezary Wąsewicz, Grupa Rekonstrukcji Historycznej, Policja Państwowa 39.
Dziękuję.
Proszę.